Hej! Hej!
Hej, hej!
Hej, myślę, że coś jest w tych pudełkach. Ziomki? Myślę, że uciekli. Okej, sam dowiem się, co jest w tych pudełkach. Życzcie mi powodzenia. Wiem, co muszę zrobić.
Jestem Superman!
Wow, Superman!
Zagrajmy w grę!
Jasne.
Wow, patrz! Założę się, że nie przebijesz wszystkich niebieskich balonów, nie dotykając logo.
Założę się, że to zrobię.
Spróbuj więc. Odejdź 4 kroki.
1, 2, 3, 4. 4 kroki. Patrzcie na to!
Świetny rzut! Siła! Wow, nie wierzę własnym oczom! Chyba muszę poćwiczyć moje rzuty.
Wow! Co jest w środku? Cześć!
Pomóż mi stąd wyjść.
Wow!
To ja, Thor! Zagrajmy w grę! Dasza, proszę, pomóż mi przebić wszystkie te balony! Nie, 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 dla ciebie mam specjalne młotki.
Rozbijmy niebieskiego!
Okej, do dzieła!
Niebieski.
Świetnie ci idzie!
Super!
Bardzo dobrze, Dasza! Spróbuj z żółtym!
Żółty.
Wow! Wow!
A teraz czerwony!
Wow! Czerwony.
A teraz czas na ostatni!
Zielony!
Zielony.
O mój Boże, o mój Boże! Wow! Dziękuję ci za pomoc! 3, 2, 1!
Rozwalmy pudełko Spidermana!
O nie! Iwan, pomóż mi je złapać! Musisz oddzielić owady od pająków.
To może się przydać.
To działa! Okej, ale gdzie mam je odłożyć? Okej, zaczynajmy. Uff, gotowe. Moja kolej! A, to Hulk! A! Będę miażdżyć jak Hulk!
Musisz zniszczyć ściany.
Potrzebuję supermocy Hulka!
<laughs>
Zrobiłem to!
Wow, pudełka niespodzianki! Myślę, że w środku jest coś super!
Przekonajmy się.
Zróbmy to razem!
3, 2, 1.
Huh? Gdzie jest superbohater?
Może ja będę szczęściarą?
Cóż, może poszczęści nam się kolejnym razem. Które pudełko powinnam otworzyć? Oczywiście Harley Quinn! Wow, prawdziwy kij Harley Quinn! Wow, to gra w dopasowanie!
W tej grze musisz otworzyć wszystkie pudełka. W jednej turze możesz otworzyć tylko dwa pudełka. Jeśli figury nie pasują do siebie, zamykasz pudełka. Jeśli figury pasują, pudełka zostają otwarte. Powodzenia!
Jasne, zaczynajmy! Yeah, za pierwszym razem! Nie. Nie. Może za kolejnym razem mi się uda. Jej! Ci, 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 ci.
Jej! Dopasowałam je! Znowu! Harley Quinn i... Dwie Harley, moje ulubione! Chcę spróbować jeszcze raz! Wow, to prawdziwy Batman!
Cześć, Maria. Mam dla ciebie prezent. Zgadnij, w której ręce.
Myślę, że prawa.
Tara!
Tak! Jest pusta! Wow! Dziękuję!
Nie ma za co.
Zobaczmy, co jest w środku. Wow, to różdżka Batmana! Batmobil! Bat-cocktail! Super rzeczy, zachowam je.
Zostało tylko jedno pudełko. Otwórzmy je razem. Wow! Jesteśmy teraz superbohaterami!
Jesteśmy teraz superbohaterami! Tak, dalej!